RODO to nie żart. Oto pięć elementów, które musisz mieć ogarnięte w sklepie internetowym. Piąty błąd może Cię kosztować więcej niż cała sprzedaż Twojego sklepu internetowego w ciągu miesiąca, a może nawet roku. Numer jeden. Brak banera cookie z wyborem. Klient ma prawo zdecydować, czy chce Twoje cookiesy w przeglądarce, czy też nie. Numer dwa. Brak checkboxa pod formularzem. Klient musi wiedzieć, komu przekazuje swoje dane osobowe. Numer trzy. Brak lub nieaktualna polityka prywatności. To podstawowy dokument, który pokazuje, w jaki sposób przetwarzasz moje dane osobowe. cztery. Zbieranie danych bez zgody. Jest to niezgodne z prawem w tym momencie w Europie. Numer pięć. Brak możliwości wycofania zgody oraz brak kontaktu z inspektorem RODO. Klient, odwiedzając sklep internetowy, musi mieć pewność, że jego dane są prawidłowo przechowywane i prawidłowo wykorzystywane oraz w jaki sposób to jest robione. Jeżeli chcesz sprawdzić, czy Twój sklep jest zgodny z RODO oraz czy polityka cookies jest prawidłowo wdrożona, napisz w komentarzu sklep, a odezwę się do Ciebie i wspólnie przeanalizujemy błędy w swoim sklepie internetowym. Ja się nazywam Maciej pięć tysięcy, czyli Łysy z Tesli. Jeżeli ta rolka była dla Ciebie wartościowa, pamiętaj, kliknij obok subskrypcję i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!